Cześć! W tym odcinku razem z panem Chrupkiem przygotowaliśmy dla Was ciekawe fakty na temat jednego z najpopularniejszych piosenkarzy ostatnich lat, czyli The Weeknd. Zaczynamy. Zaczynamy. The Weeknd urodził się szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Kanadzie, ma więc teraz trzydzieści lat. Jego prawdziwe nazwisko to Abel Makkonen Tesfaye. Był wychowywany przez matkę oraz babcię po tym, jak jego rodzice się rozstali. Swojego ojca widywał sporadycznie, a w dzieciństwie nie wiedział nawet, gdzie mieszka. W wieku jedenastu lat zaczął palić marihuanę, a później zaczął także używać innych narkotyków. Żeby zarobić na dragi, zdarzało mu się kraść różne rzeczy ze sklepów. Handlował też marihuaną. Ten okres porównał później do filmu Kids, tyle że bez AIDS. Nigdy nie ukończył liceum, przestał do niego uczęszczać w wieku siedemnastu lat. Zdobył pierwszą pracę w sklepie American Apparel, gdzie składał koszulki. Swoje pierwsze trzy piosenki wrzucił do internetu anonimowo w dwa tysiące dziesiątym roku, bez ksywki i bez zdjęcia. Koledzy z pracy słuchali jego piosenek nieświadomi tego, kto je śpiewa. Na początku swojej kariery muzycznej nie lubił swojego imienia, więc zaczął używać pseudonimu The Weeknd. W jego scenicznej ksywce brakuje litery E, ponieważ w Kanadzie był w tym czasie już zespół o nazwie The Weeknd, więc z przyczyn prawnych musiał lekko zmodyfikować swój pseudonim. Ma etiopijskie korzenie. Jego rodzice przeprowadzili się z Etiopii do Kanady w latach osiemdziesiątych. Jego brzmienie jest dość mocno inspirowane etiopską i kenijską muzyką, a w piosence The Hills część słów jest w języku etiopskim. Album Starboy jest nazwany na cześć Davida Bowie, który w latach siedemdziesiątych nagrał piosenkę Starman i był obok Prince'a główną inspiracją albumu Starboy. The Weeknd jest też wielkim fanem Michaela Jacksona. Na swoim mixtape'ie Echoes of Silence nagrał cover piosenki Jacksona Dirty Diana. Przez niecały rok był w związku z piosenkarką Seleną Gomez. W przeszłości The Weeknd grał supporty na trasach koncertowych przed Drake'iem i Justinem Timberlake'iem. Był w wieloletnim związku z modelką Bellą Hadid, którą początkowo zaprosił do udziału w sesji na okładkę swojej płyty Beauty Behind the Madness. Weeknd nie lubi być w świetle reflektorów. Unika robienia rzeczy, które zwykle są wymagane od muzyków do promocji ich muzyki, czyli udzielania wywiadów i pozowania do zdjęć. Wywiady z jego udziałem są rzadkością, a w programach typu talk show pojawia się tylko jako gość muzyczny. Ma to związek z jego niepewnością wynikającą z nieukończenia szkoły. Weeknd uważa, że nie jest dobrym mówcą i ma problemy z rozmawianiem z osobą, która jest lepiej wyedukowana niż on. Uważa też, że nie ma nic ciekawego do powiedzenia i jest najnudniejszą osobą, z którą można rozmawiać.
Kolejną przyczyną jest chęć zachowania tajemniczości. Jak sam mówi, dzięki temu przez wiele lat większość ludzi nawet nie wiedziało, czy The Weeknd to jedna osoba, czy cała grupa muzyków. Powiedział też, że gdyby ta strategia nie wypaliła, pewnie musiałby zacząć udzielać wywiadów, ale na szczęście ludzie w większości byli zafascynowani faktem, że jest takim dziwakiem. W wolnym czasie lubi rozwiązywać krzyżówki, żeby zwiększyć zasób swoich słów. Weeknd nie zna wszystkich tekstów swoich piosenek, nigdy nie uczy się ich na pamięć, a w czasie nagrywania piosenek zdarzało mu się wymyślać słowa, które nic nie znaczą. Ma przedkoncertowy rytuał, który dodaje mu energii. Jest to głośne słuchanie płyty Michaela Jacksona Off the Wall. The Weeknd i Lana Del Rey przyjaźnią się od wielu lat i oboje są dla siebie inspiracją muzyczną. Nagrali razem piosenkę Lust for Life na płytę Lany oraz Stargirl Interlude na płytę The Weeknd. Jako przysługa dla Kanye Westa wystąpił w sesji zdjęciowej dla magazynu G Q w butach Adidas Yeezy. Aż do dwudziestego pierwszego roku życia Weeknd nigdy nie był poza swoim rodzinnym miastem Toronto w Kanadzie. Obecnie mieszka w wynajętym domu na wzgórzach Beverly Hills. Nigdy nie, nigdy nie uczy się ich na pian. Nagra, nagra, za dużo R. Dla magazynu G Q w Aditach, w Aditach. I to już wszystkie fakty w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i obejrzyjcie odcinek, który widzicie teraz na ekranie. Do następnego odcinka. Pożegnaj się.